Po pierwszym wejściu do gry nasza postać otrzymuje trzy przedmioty. Kamień jako pierwsze podstawowe narzędzie, bandaże powstrzymujące krwawienie oraz pochodnie, która rozjaśni nam drogę. Przedmioty te znajdują się na pasku szybkiego wybierania u dołu ekranu pod klawiszami od pierwszego do szóstego. Po wciśnięciu klawisza Tab pojawiają się trzy okienka. Pierwsze od lewej dotyczy ubioru, drugie naszego ekwipunku, a trzecie to ekran craftingu. Na górze ekranu możemy zauważyć trzy przyciski zamykające poszczególne okienka. Do gry wracamy, wciskając ponownie klawisz Tab, Escape lub przycisk Close, który znajduje się w prawym górnym rogu ekranu. Okno, które nieustannie towarzyszy nam podczas rozgrywki, znajduje się w prawym dolnym rogu ekranu. Możemy w nim znaleźć informacje dotyczące punktów zdrowia, paska głodu i promieniowania. Gdy wartość paska głodu osiągnie 0, a promieniowanie przekroczy 500 radów, punkty życia Twojej postaci zaczną spadać.
W grze możemy wyróżnić kilka rodzajów surowców. Są to żelazo, siarka, kamienie oraz drewno. Chcąc wydobyć któryś z nich, używamy kamienia, haczety, kamiennej czy też metalowej lub kilofa, różniących się tylko i wyłącznie prędkością wydobycia. Mając którykolwiek z nich, podchodzimy do wybranego minerału i uderzamy w niego którymś z wymienionych narzędzi. Wydobyte rzeczy natychmiast pojawiają się w naszym ekwipunku. W skale żelaza znajdziemy więcej żelaza, w skale siarki będzie więcej siarki, a ze skały kamiennej wydobędziemy więcej kamienia. Jeżeli chodzi o drewno, możemy zdobyć je w dwojaki sposób: uderzając narzędziem w drzewo lub zbierając bale drewna, z których wypada od około 70 do 90 jednostek drewna.
Jak już wcześniej wspominaliśmy, gra umożliwia nam samodzielne tworzenie przedmiotów. Chcąc stworzyć potrzebny nam item, wybieramy go z listy craftingu. Poniżej pojawi się informacja dotycząca materiałów wymaganych do jego wykonania. Jeżeli posiadamy wystarczającą ich ilość, klikamy Craft i odczekujemy czas potrzebny na jego stworzenie. My akurat stworzyliśmy shelter, czyli pierwszy dom typowego świeżaka. Pamiętajcie, że warto postawić go w miarę ustronnym miejscu.
Na samym początku warto stworzyć także workbench, który będzie niezbędny do stworzenia niektórych przedmiotów, a także przyspieszy kraftowanie innych. Musicie jednak stać w jego zasięgu.
W grze możemy spotkać zwierzęta neutralne, do których należą świnia, jeleń, królik i kura oraz takie, które nas atakują, czyli niedźwiedź i wilk, a także mutanty chwilowo zastępujące zombie, czerwony niedźwiedź i czerwony wilk, występujące w okolicach Radtownów.
Kiedy zdobędziemy już mięso, możemy ugotować je przy ognisku. Aby to zrobić, podchodzimy do niego, przytrzymujemy przycisk E i klikamy Open. Następnie przeciągamy nasze mięso na 3 sloty Cook. Wychodzimy z ogniska i podpalamy je, naciskając ponownie E. Po kilku minutach nasz posiłek będzie gotowy. Podobnie jest z piecem. Jednak do rud, które chcemy przypalić, musimy dołożyć także drewno. Hej, ps, ps. Nie zapomnijcie o drzwiach.
Jeżeli przy kraftowaniu przytrzymasz CTRL, to liczba kraftowanych przedmiotów zwiększy się do maksymalnej ilości. Jeżeli natomiast przytrzymasz Shift, liczba ta powiększy się o 10.